Kapituła katedralna spośród swoich różnych inicjatyw ma właśnie też tą inicjatywę dotyczącą formacji i takim pomysłem na formację dla dorosłych, bo w gruncie rzeczy tym są katechezy katedralne, są pewną formą zaproponowania formacji dla osób dorosłych, tych, którzy są zaangażowane w Kościele, a także tych, którzy chcą tę formację przechodzić, niekoniecznie będąc jakoś zaangażowane w jakieś grupy czy ruchy. I pomysł polega najbardziej na tym, że każdego roku odbywają się, czy miałyby się odbywać cztery spotkania w oparciu o nauczanie aktualne Kościoła. I jak już widzieliśmy, odbyły się takie spotkania dwa razy. One się rozpoczynają od tego wymiaru modlitewnego w katedrze naszej gorzowskiej, czyli najpierw wspólna koronka, potem msza święta razem z nieszporami odmawianymi i potem po mszy świętej możliwość właśnie tej katechezy w sali papieskiej przy katedrze, przy plebanii katedralnej. Jak już wspomniałem, dwie pierwsze katechezy za nami dotyczyły kolejno, pierwsza z nich dokumentu, który wypłynął z Komisji Nauki Wiary przy Episkopacie Polskim dotyczącym dojrzałej duchowości, też pewnych możliwych nadużyć i na czym by polegała dojrzała duchowość, dojrzała religijność, żebyśmy byli ściśli co do słownictwa. A druga dotyczyła kryteriów przy rozeznawaniu domniemanych zjawisk duchowych i to już był dokument Dykasterii Nauki Wiary. A przed nami w tym roku jeszcze dwa spotkania do wakacji. To najbliższe, już we wtorek, jedenastego marca, czyli tuż, tuż przed nami, będzie dotyczyło także dokumentu Dykasterii Nauki Wiary, tym razem poświęconemu godności człowieka, który nosi tytuł Dignitas Infinita. To ciekawe nawet jak sobie przyjrzeć się jego historii, jaką intuicję miał papież Franciszek, do czego zachęcał, jak ten dokument troszeczkę ewoluował, co w sobie zawiera, ale o tym na spotkaniu. No i ostatni, który będzie w maju, będzie dotyczył y, prymatu Piotra w dialogu ekumenicznym. I jest takim próbą, jest taką próbą zebrania tego wszystkiego, co się wydarzyło od Ut Unum Sint Jana Pawła drugiego aż po dialog, który ma miejsce obecnie. Tak więc tak wyglądają katechezy katedralne, a co do ich samej formy już na koniec zupełnie, czyli najprościej rzecz mówiąc, jest dwadzieścia minut maksymalnie samego wykładu poświęconego dokumentowi. Potem wraz jeszcze z dwoma księżmi z naszej diecezji, czyli z księdzem Michałem i z księdzem Barnabą, prowadzimy taki dialog, troszeczkę mający być też pewnym zachętą do pytań, do tego, jak ten dokument nas rezonuje, i potem jest, czyli dwadzieścia minut konferencji, dwadzieścia minut dialogu i dwadzieścia minut pytań z sali i próby też takiej naszej rozmowy ze wszystkimi uczestnikami. Do katechez katedralnych serdecznie zapraszam, bo myślę sobie dzisiaj, gdzie tak naprawdę każdy może być nauczycielem na, dzięki mediom, mass mediom, czy nie wiem, kanałom różnym, temu, co nam daje też dzisiejsze możliwości, warto wracać do dokumentów Kościoła, do nauczania, do magisterium, żeby porządkować sobie trochę naszą wiedzę i nasze rozumienie.